Każdego dnia mamy kontakt z setkami różnych marek, niektóre z nich są silne i rozpoznawalne, a inne łatwo giną w gąszczu podobnych do siebie. Istnieją jednak także takie, które nie tylko od razu kojarzą się z daną kategorią produktów, ale są wręcz jej symbolem. Jedną z nich jest chociażby GoPro, które dla wielu stanowi archetyp kamery sportowej. Przez długie lata to właśnie ta marka była niekwestionowanym autorytetem i liderem w swojej branży. Dzisiaj sytuacja jest, delikatnie mówiąc, nieco bardziej dynamiczna. Większa konkurencja z jednej strony sprzyja szybszemu rozwojowi technologii, ale z drugiej sprawia, że użytkownicy są znacznie bardziej wymagający i nie wybaczają żadnych błędów. GoPro miało okazję się o tym przekonać, wypuszczając Hero 12, której kupujący z całego świata nie szczędzili uszczypliwości. Wytykali jej mały postęp względem jedenastki, wycofanie modułu GPS, nieobecność magnetycznego systemu mocowania oraz brak rozwiązania kłopotliwych problemów z przegrzewaniem. Nic więc dziwnego, że kiedy nadszedł czas premiery kolejnego modelu GoPro Hero 13 Black, oczy całego świata zwróciły się w stronę tego kalifornijskiego producenta i z niecierpliwością wyczekiwały przełomu. Czy jednak nastąpił? W tym materiale przyjrzymy się najnowszej kamerze sportowej GoPro Hero 13 Black i odpowiem na to pytanie. Na początek ważne pytanie, czy zewnętrzne akcesoria z GoPro Hero 12 pasują do 13? Tutaj odpowiedź brzmi tak, rozmiar obudowy i rozmieszczenie portów w nowym Hero 13 Black pozostają dokładnie takie same jak w 12, więc zewnętrzne akcesoria takie jak Media Mode, obudowa do nurkowania czy gąbka wypornościowa będą pasowały idealnie. Jednak już na pierwszy rzut oka widać kilka sporych różnic między nowym GoPro a poprzednią generacją. Pierwsza z nich to kolor. Wygląda na to, że obudowa w kropeczki z materiałów z recyklingu nie przyjęła się za dobrze, bo w nowej generacji GoPro postawiło na klasyczną, sprawdzoną czarną kolorystykę. Druga zmiana to znacznie większy, bo rozciągający się na prawie całą wysokość obudowy, szklany panel kryjący przedni ekran i logo producenta. Nie jest to element funkcjonalny, a jedynie stylistyczny, ale dzięki niemu nowe GoPro wygląda bardzo dobrze. Jednak to, co spowodowało sporo hałasu w mediach i wywołało dyskusję wśród fanów marki jeszcze przed premierą, to niewielkie przetłoczenia znajdujące się pod obiektywem kamery. Ich zadaniem jest odprowadzanie ciepła, co ma zapewnić kamerce lepszą wydajność i dłuższy czas nagrywania w wysokich rozdzielczościach. Kolejna duża zmiana czeka na spodzie nowej kamerki. Mowa oczywiście o magnetycznym systemie mocowania, który zapowiada się jako najbardziej uniwersalne i wygodne rozwiązanie na rynku, dając użytkownikom do wyboru aż trzy sposoby montażu. Magnetyczny, który sprawdzi się, kiedy chcemy w łatwy sposób przepinać GoPro z jednego uchwytu do innego.
Za pomocą rozkładanych skrzydełek, czyli sposób, który zapewnia pewne mocowanie sprzętu w każdych warunkach, oraz za pomocą ćwierćcalowej śruby, co pozwala łatwo zamontować GoPro na statywie. To dobrze, że producent w końcu przejrzał na oczy i wyciągnął już dawno oczekiwaną lekcję z uwielbianych przez użytkowników rozwiązań, stosowanych chociażby w kamerkach od DJI czy Insta360. Co ważne, GoPro przygotowało dla użytkowników także nowe, kompatybilne z magnetycznym systemem mocowania uchwyty, z których jeden Latchball Mount pozwala na swobodne dostosowywanie nachylenia kamery na ruchomej głowicy. Przechodzimy teraz do sfery w przypadku sprzętu najważniejszej, czyli nie tego, jak wygląda, a tego, co ma w środku. I to właśnie tutaj koncentrowały się w zasadzie wszystkie oczekiwania użytkowników, takie jak jednocalowa matryca, nagrywanie w 8K, lepszy procesor, pojemniejsza bateria, rozwiązanie problemu z przegrzewaniem i przywrócenie modułu GPS. Czy GoPro spełnia te oczekiwania? Niestety nie wszystkie. Zacznijmy od tego, co dostajemy. Jest to nowa, większa bateria. Bateria w Hero 13 Black ma pojemność 1900 mAh, to aż 180 więcej niż w poprzedniej generacji, co według deklaracji producenta przekłada się na dłuższy czas pracy. Bateria ma też odrobinę inny kształt, pinów jest teraz 5 i ułożone są wzdłuż dłuższej krawędzi i przez co baterie Enduro Hero 12 nie pasują do 13 ani odwrotnie. GoPro Hero 13 Black posiada moduł GPS, to oznacza, że na nagraniach możemy dodać informacje o prędkości, przeciążeniu, wysokości czy terenie, a na dodatek łatwiej zarządzać wszystkimi nagraniami dzięki tagom lokalizacji. Problem z przegrzewaniem, czy został rozwiązany? Kiedy wyciekły pierwsze zdjęcia GoPro Hero 13 Black przed premierą, w sieci rozgorzały setki dyskusji na temat małego radiatora pod kamerą. Jego rolą jest odprowadzanie ciepła, z którym poprzednie generacje, mówiąc wprost, nie radziły sobie zbyt dobrze, przez co kamerki miały tendencję do przegrzewania i awaryjnego wyłączania. Przetłoczenia nie są duże, ale według deklaracji GoPro robią zauważalną różnicę i pozwalają kamerce działać dłużej. I rzeczywiście tak jest. W porównaniu do 12 Hero 13 Black rzeczywiście wypada lepiej na tym polu. Nie można jednak nazwać tego rozwiązaniem problemu, ponieważ bez przepływu powietrza kamerka nadal potrafi się przegrzać w czasie krótszym niż rynkowi konkurenci. Co z pozostałymi oczekiwaniami? Niestety lista upragnionych zmian sprzętowych w tym momencie dobiega końca. Jednocalowa matryca w GoPro może w przyszłym roku się uda, razem z 8K i lepszym procesorem. Nowe GoPro Hero 13 Black pod wieloma względami jest niemal identyczne jak GoPro Hero 12 Black. Dostajemy taką samą matrycę CMOS i ilość megapikseli, taką samą maksymalną rozdzielczość 5,3K przy 60 fps Taką samą stabilizację obrazu HyperSmooth 6.0, identyczne cyfrowe kąty widzenia HyperView, SuperView, Wide, Linear oraz Linear z Horizon Lock i Leveling. Dokładnie taką samą wodoodporność do 10 metrów oraz takie same tryby nocne. Ta lista jest znacznie dłuższa. Przyznam szczerze, że kiedy porównałem Hero 12 i Hero 13, byłem zaskoczony tym, jak bardzo podobnie wyglądają specyfikacje tych dwóch modeli. Jednak nowe GoPro Hero 13 Black wyciska ze swoich podzespołów znacznie więcej. Przede wszystkim daje nam do dyspozycji możliwość nagrywania w HLG, czyli w formacie HDR, który w przeciwieństwie do innych nie wymaga dodatkowej obróbki kolorystycznej w postprodukcji. Dodatkowo dostajemy ulepszone slow motion przy nawet 400 fps w 720p w trybie Burst Slow-Mo. Ten sam tryb pozwala wykręcić kolejno 360 fps przy 900p albo 120 fps w 5.3K. Ciekawą nowością jest też ulepszony sposób przetwarzania dźwięku. W trybie standard nagrywa dźwięk tak, jak słyszymy go w rzeczywistości, a w trybie voice uwydatnia głos, aby był słyszalny bardziej niż dźwięki otoczenia. Do dyspozycji dostajemy też nowy typ łączności Wi-Fi 6, dzięki któremu transfer plików z GoPro na telefon trwa około 40% krócej. Nie tyle nowością, co bardzo ważnym usprawnieniem jest też zmieniony, a w zasadzie poprawiony tryb Quick Capture. Pozwala on szybko rozpocząć nagrywanie bez uprzedniego uruchamiania urządzenia. W przypadku Hero 12 zakończenie takiego nagrania powodowało automatyczne wyłączenie kamery, a w nowym modelu producent dodał opcję, która pozwala na pozostawienie jej włączonej. Wystarczy po nagraniu Quick Capture nacisnąć przycisk Mode. Jednak największą nowością, na którą GoPro kładzie największy nacisk w kampanii marketingowej, są zupełnie nowe, dedykowane akcesoria. Poza wspomnianymi wcześniej magnetycznymi uchwytami i akcesoriami dziedziczonymi po GoPro 12, do dyspozycji użytkowników producent oddaje cały arsenał soczewek Ultra Wide Lens Mod. Pierwsza z nich to soczewka szerokokątna, dostępna dotychczas pod nazwą Max Lens Mod. Teraz będzie nazywała się Ultra Wide Lens Mod, co w mojej ocenie jest nieco bardziej czytelne i zrozumiałe i pozwoli użytkownikom na nagrywanie z polem widzenia 177 stopni. Kolejna z nich to ogromna soczewka makro, która ma pozwolić użytkownikom na kręcenie ujęć nawet czterokrotnie bliżej filmowanego obiektu. W jej przypadku uwagę od razu zwraca wyprofilowany pierścień, który służy do manualnego ustawienia ostrości. Nie jest to makro rodem z produkcji National Geographic, ale dodaje nowemu GoPro zupełnie nowego charakteru, który z pewnością wzbogaci wiele produkcji.
Anamorphic lens. Kolejną i chyba najbardziej spektakularną nowinką ma być obiektyw anamorficzny, który pozwala na uzyskanie panoramy i kinowego formatu obrazu bez efektu rybiego oka. GoPro Hero 13 Black dostało też pakiet czterech dedykowanych filtrów ND. Ich gęstość to kolejno ND4, 8, 16 oraz 32. Co ciekawe, nowa kamera sportowa GoPro automatycznie rozpoznaje zainstalowaną soczewkę i wybiera optymalne ustawienia nagrywania. Kiedy w internecie pojawiły się przecieki na temat premiery GoPro Hero 13 Black, użytkownicy mieli względem nowego modelu ogromne oczekiwania, nie do końca wiedzieli, czego mogą się spodziewać, a wybrakowane informacje pozostawiały sporo luk, które zapełniane były różnymi spekulacjami. Prawdziwa wrzawa rozpoczęła się jednak dopiero po premierze. Mimo nowych obiektywów, lepszej baterii i ulepszenia wielu funkcji, dzięki którym Hero 13 potrafi więcej niż poprzednik, zdaniem użytkowników to nadal nie jest rewolucja ani przełom, na który czekali.